Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Seniorspot. Serdecznie zapraszam Państwa na obejrzenie kolejnego materiału, który będzie dopełnieniem całego procesu zakupowego na internecie i odbioru w paczkomacie. Dzisiaj dla Państwa przygotowałem, jak odbierać z paczkomatu nasze przesyłki, które wcześniej zamówiliśmy na internecie albo poprzez internet. Przygotowałem dla Państwa dwa odbiory z paczkomatów. Jeden pierwszy paczkomat to InPost, a drugi OneBox od Allegro. Pokażemy Państwu krok po kroku, jak dokonać odbioru przesyłki z paczkomatów. Pierwszy paczkomat to jest paczkomat InPost. Jak Państwo widzą w tej chwili na zdjęciu, paczkomat InPost ma charakterystyczny, charakterystyczny wygląd. Po prawej stronie jest napisane InPost. Ma dość często reklamy Allegro Smart. Jest to ten program, właśnie ten program, o którym nie rozmawialiśmy wcześniej. To jest to program, który pozwala nam obniżyć koszty przesyłki, jeżeli dokonujemy dość dużo zakupów na Allegro. Wtedy płacąc abonament, nie pamiętam w tej chwili dokładnie ile, powiedzmy w okolicach pięćdziesięciu złotych miesięcznie, można niektóre przesyłki mieć za darmo, jeżeli chodzi o wysyłkę. Allegro Smart jest to program, gdzie w jakiś sposób mają korzyści z tego tytułu i osoby, które korzystają z tego programu jako kupujący, jak również jest to program, który promuje w pewnym sensie dostawców, sprzedawców. Właściwie sprzedawców, nie dostawców. Dostawca to jest ten, który dostarczy nam przesyłkę, a tu chodzi o sprzedawców. Ale wracamy do naszego paczkomatu. Jak Państwo widzicie, po prawej stronie jest taka, takie miejsce czarne i tam musimy do tego miejsca podejść.
W przypadku nowych paczkomatów jest tylko i wyłącznie kamera, która sczyta nasz kod Q R. Kod Q R dostaniemy w momencie, kiedy do paczkomatu trafi nasza przesyłka i albo Państwo odbierzecie sobie, zobaczycie ten kod Q R w przychodzącej wiadomości e-mail lub powiadomieniu, jeżeli posiadacie wgraną aplikację InPost. Wtedy ta aplikacja powiadomi nas o tym, że przesyłka już jest do odbioru i Państwo po podejściu do paczkomatu otwieracie sobie tą wiadomość od InPosta z jego na przykład aplikacji. Tam znajdujecie kod Q R i przystawiacie do kamery. A teraz Państwu zademonstruję, jak to w rzeczywistości wygląda. Tak jak już powiedziałem, podchodzimy do tego miejsca czarnego i tutaj przystawiamy do tej kamery, tam gdzie się świecą te diody, nasz kod Q R, który mamy na telefonie. Ja otwieram aplikację InPost i przesuwając do góry palcem dojeżdżam właśnie do naszego kodu Q R. Pokazuję kamerze ten kod Q R. No, można odsunąć w zależności od tego, jak tam poczyta nasz ten kod Q R i automatycznie otwiera nam się nasz box, w którym jest nasza przesyłka. Zamykamy nasz box. Na aplikacji od razu pojawia się nam informacja o tym, że przesyłka została doręczona. Tak, proszę Państwa, wygląda odbiór z paczkomatu InPost. Wydaje mi się, że nie jest to trudne, wręcz banalnie proste. Najważniejsze jest tylko przygotować sobie wcześniej albo poszukać wcześniej, gdzie mamy ten kod Q R, czy to jest aplikacja, czy to jest mail. Możemy sobie otworzyć maila albo otworzyć tą naszą aplikację na spokojnie w domu i podejść do paczkomatu, odblokować telefon, przystawić do kamery, ciach, otwarta skrzynka, wyjmujemy naszą przesyłkę i zamykamy skrzynkę. Teraz, proszę Państwa, chciałbym pokazać, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o paczkomaty Allegro, zwane, nazwane OneBox. Tak, proszę Państwa, wygląda paczkomat OneBox Allegro. Po środku jest wyświetlacz. Jest możliwość przystawienia kodu Q R, jak posiadamy taki kod Q R. Ja nie posiadam aplikacji, więc dostałem S M S a z kodem, z sześciocyfrowym kodem.
Pierwszy zaznaczony na kolorowo klawisz odbieram, naciskam go. W pierwszej kolejności muszę wpisać numer swojego telefonu i od razu automatycznie przechodzi mi na podpowiedź podaj kod, podaj kod dostawy. I proszę bardzo, teraz widzimy kod dostawy. Przepisuję sobie ten sześciocyfrowy numer i otwiera się automatycznie nam skrzynka z naszą przesyłką. Wyciągamy tą z tej skrzynki naszą przesyłkę, zamykamy. Podchodząc do wyświetlacza, tak to wszystko, dziękuję. Proszę bardzo, odebrana przesyłka z paczkomatu. Ja na tym filmie zajrzałem do środka, czy czasami nie ma jeszcze kolejnej przesyłki. Czasami, jeżeli zamówimy więcej przesyłek i dostawcy nas, nasi zbiegną się w czasie i w tym samym momencie wyślą do nas przesyłki, jest coś takiego jak multiskrzynka. Wtedy dostajemy informację, że nie mamy przesyłki do odbioru, tylko mamy przesyłki w multipaczce, w multiskrzynce do odbioru. I wtedy na aplikacji pojawia nam się najpierw pytanie o to, żeby otworzyć tą skrzynkę, a później jest informacja, czy wyciągnęliśmy na przykład dwie przesyłki, jak były zamówione, albo też trzy, bo mogą być trzy małe przesyłki i będą spakowane w jednym boksie. Proszę Państwa, jak Państwo sami zobaczyliście, odbiór z paczkomatu nie jest trudną rzeczą. Będziemy chcieli jeszcze dla Państwa stworzyć film, jak nadawać przesyłki poprzez paczkomat, ale to w następnych filmach. Jeżeli chodzi o cały proces zakupowy od momentu przejrzenia różnego rodzaju ofert na internecie, dokonania zakupu, zadeklarowania, w jaki sposób chcemy odebrać tą przesyłkę i sam odbiór przesyłki, tak jak Państwo widzieliście w paczkomacie, uważam na tą chwilę za zamknięty. Jeżeli Państwo byście chcieli jeszcze dodatkowych informacji na temat tego procesu, proszę o jakieś informacje w komentarzach, zapytania. Będziemy rozwijać temat, jeżeli będzie taka potrzeba. Na tą chwilę chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za uwagę, za czas poświęcony. Jak zwykle polubiajcie nas, lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie innym.
Cieszymy się, że jest Was coraz więcej. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy. Państwo jeszcze jesteście na kanale Seniorspot, a ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do widzenia.